Witam wszystkich na nowym filmie. Dzisiaj taka łąka do zrobienia. Kto oglądał wcześniejsze filmiki, to widział, ile tu mi już fantów wyszło. No i zobaczymy, co dzisiaj wyskoczy. Zapraszam do oglądania. Ja mam pierwszy dołeczek i wydaje mi się, że będzie sreberko. Zobaczcie. Na pewno, że tak. O, ale cieniuśkie. Co to jest, to nie wiem, ale jest sreberko. Może być to krajcarek, tak mi się wydaje. Ale zaraz przeczyszczę i się włączę. Jest! Pierwszy dołek. No i przeczyściłem delikatnie. Jest jakiś orzełek. Ale co to będzie? To nie wiem. Na orzełku fajnie widać, a z tej strony trochę zajechana. No ale jest sreberko. Tym bardziej, że pierwszy szał. <laughs> Ale fajnie. No i tym razem mam żołnierzyka bez głowy, ale widać jeszcze farbę troszeczkę. Szkoda, że nie cały. Mam tych żołnierzyków trochę połamanych, ale tylko jednego mam całego. No i zabieramy, lecimy. No i tym razem mam guziczek, ale jest bardzo ładny, bo jest z jakimś kamyczkiem. Bardzo ładnie, no. Jest sreberko, jest żołnierzyk bez głowy, a teraz jest guziczek. No i coś tam wystaje. Jest jakaś chyba monetka. Pewno. Gdzie jeden fenik cesarstwo. W tej zielonej patynie ładnej. Pewno jedyneczka.
No i tym razem taki pocisk. Kulek u nas dużo się znajduje, ale takich bardzo mało. Także fajnie, cieszę. No i jest jakaś krągłość. Ale co to będzie? Czy to moneta, czy to medalik? Nie wiem. No coś tam jest. Słabo widać, ale jest. Zaraz postaram się przeczyścić i się włączę. Zobaczymy, co to będzie. No i coś tam przebija. Nie wiem, czy to będzie lew, czy co to będzie. Ale jest ewidentnie jakieś zwierzę. A z tej strony tak wygląda. Jak ustalę, co to jest, to na pewno dam zdjęcie i opis. No ale coś ciekawego. Jakaś ciekawostka. No i obok tamtej monety, czy to medalik był, coś się świeci. Jest coś tutaj. I chyba będzie sreberko z tego, co widzę. Pewno, że tak. Jeszcze nie wiem, co to jest. No ale pięknie jest sreberko. Krajcarek. Już widzę, że krajcarek. Zaraz przeczyszczę i się włączę. Zobaczymy. Może coś będzie lepiej widać. Ale fajnie. No i tak to wygląda. Jest sreberko, pięknie. Teraz nie wiem, co to będzie. Leopold. Albo mi się wydaje, ale na pewno w domu ustalę i dam znać. Opis i zdjęcie, ale fajnie. Jest! No i znowu coś jest. Tak kręcę się tu w kółko koło tych dwóch monetek, co znalazłem. No i czyżby znowu monetka?
Nie, tym razem guziczek. Kalesoniek. No ale pokręcę się tu, zobaczymy. Może jeszcze coś wyskoczy. No i tym razem jest jakiś husarz na koniu. Myślałem, że będzie bez głowy, a głowę ma tutaj. Wyginał się. Widać, że ta łąka była orana kiedyś. No ale jest drugi, drugi żołnierzyk, tylko ten jest na koniu. Ja mam już ostatni dołek. Wydaje mi się, że będzie klamerka. Pewno, że tak.